Jeżeli tak jak ja lubisz grać po nocach i nie chcesz, by przyłapał cię rodzic lub partner czy partnerka, to mam dla ciebie rozwiązanie. Przedstawiam wam nową klawiaturę od firmy Genesis THOR 303 TKL. To cicha klawiatura mechaniczna hot swap z wymiennymi przełącznikami. Taka jest cicha. Możesz ją więc sobie dostosować jak tylko chcesz. Wytrzymała aluminiowa obudowa w połączeniu z pełnym podświetleniem RGB gwarantuje trwałość i bardzo efektowny wygląd. Dostajesz więc piękną, wytrzymałą i przede wszystkim cichą klawiaturę, która nie wkurzy rodziców i da ci możliwość grania po nocach bez przypału. Pamiętaj, że z kodem LJAY możesz sobie ją ogarnąć z 10% rabatem. Nie czekaj i ogarnij sobie THORa 303 już teraz. Wracamy do filmu. No to stwórzmy jakieś struktury. Najpierw musimy zdobyć drewno, zrobić crafting i drewnianą siekierę. A tutaj mamy pierwszego kandydata. Okej, dostaliśmy bastion. <laughs> I przy okazji troszeczkę jedzenia. Wszystkie pigliny zamieniły się właśnie w zombiaczki, a ja muszę zdobyć więcej drewna, żebyśmy mogli w ogóle tworzyć jakiekolwiek przedmioty. Bez kitu zrobię sobie drewnianą łopatę. Co ciekawe, zrespiły się nawet drzewa z netheru. I mamy węgiel. Wbijamy się do bastionu i jedyne skrzynki, jakie będziemy mieli, to tam na dole, ewentualnie gdzieś tutaj w połowie, bo nie mamy tej drugiej części bastionu. Dobry, witam serdecznie. Tutaj są jakieś złe moby. Słyszę zombie villagera. Hello? Where are you, zombie villager? Przeróbmy sobie drewno na deski i stwórzmy łódkę. A, tutaj mamy naszego zombie villagera. I o ile się nie mylę, gdzieś na tym poziomie powinniśmy mieć jedną ze skrzyń, ale być może będą nieco niżej. To będzie bardzo ryzykowne. Na szczęście zombie villager wskoczył nam do łódki. Halo? Nie, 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 panie creeper, sio, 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 szkielet, no! Oj, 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 dobra, nie ma mnie. Co my tu mamy? Diamenty i diamentowe porteczki. Diamentowy miecz, przyda się. Oraz diamentowe buty. Niestety, wow, czekaj, pff, halo, <laughs> zabiłem Magma Cube'a i zrespiłem sobie tutaj piramidę. Tak, dokładnie, no, tak. Przydałby się jakiś kill-off. Na szczęście Magma Cube jest za duży, więc do nas nie podejdzie. I zjedzmy sobie stejki. Nie żeby coś, ale pozyskiwanie jedzenia wcale nie będzie takie łatwe na tym datapacku. To przy okazji zrobimy sobie również żelazną siekierę. Teraz mam problem taki, <laughs> że nie mogę zaatakować chyba tego Magma Cube'a, bo jeżeli go zabiję, to zrespi się kolejna struktura, nie? Wait, w ogóle właśnie, bo ja tego zombie villagera też ubiłem, ale on mi nie zrespił żadnej struktury. Próbujmy zejść sobie tędy. Nie jestem pewien, czy jestem w stanie jakkolwiek odzyskać te bloki złota, ale być może będziemy w stanie zdobyć jakieś przedmioty z piramidy. Jeżeli tylko znajdę środek. Co tu się dzieje? Okej, środek jest tutaj. Na szczęście żadnego moba tam nie ma. Zabieramy TNT i sprawdźmy skrzynki. Proszę bardzo, więcej żelaza, złote jabłuszko, siodełko, w sumie może się przydać, nitki, why not, emeraldzik, więcej emeraldów i trochę złota. W sumie rotten flesze to nie taki głupi pomysł, bo przynajmniej będę miał trochę jedzenia i nie będę musiał respić kolejnych struktur. Wciąż jesteśmy w bastionie, ale o ile się nie mylę, z bloków złota, no, nici. Albo i nie.
Mamy tutaj jeszcze jedną skrzynkę, w której mamy więcej złota i strzał. Myślę, że to odpowiednia pora, by się stąd wydostać. Ojoj. No, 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 no. Nie mam tarczy. Damn it. What? Sia! Wow! No! <laughs> No, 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 no! No, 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 no! Oj, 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 nie, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin! A! Weź bez zabijania mobów przejdź grę, no halo jak? Okej. O nie, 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 to, o nie, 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 sio, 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 sio. Te kulki mnie będą gonić po wieczność, sio! Okej, uff, zróbmy sobie może tarczę, co? Mamy tarczę i możemy zrobić sobie resztę armoru. Zawsze to dodatkowa ochrona. Przy okazji zrobimy sobie także łuk. Niestety nie mogę sobie poubijać owieczek, bo wtedy zrespi mi się kolejna struktura. Ale czy mamy tutaj statek? Mamy! W takim razie elytra w zasięgu ręki. Tylko przydałoby się zdobyć jeszcze trochę bloków. Teraz w jaki sposób zdobyć elytrę, jednocześnie nie ubijając shulkera? To będzie trudne. Dobra, mamy trochę desek. W takim razie dostańmy się na statek. Dobra, jesteśmy na statku, mamy przy okazji potki leczące. Sobie to wszystko zabuduję, no i teraz właśnie mamy problem. Dobra, ty mnie nie widzisz, ty mnie nie widzisz, mnie tu nie ma. Absolutnie, biorę elytrę. Halo, biorę halo, why, co, ha, co, a, nie, nie ma, o, jest, dobra. Pff, coś się zbugowało, nie mogłem zabrać elitry. Żelazo, złoto, tego nie bierzemy. Ło, diamentowy miecz zenchantowany, biorę. Złoto, dobra, okej. W zasadzie musimy się stąd ewakuować. Do widzenia, nie ma mnie. Tu są skrzynki jeszcze. Wait, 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 wait. Ło, nie, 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 tu jest zdecydowanie za dużo shulkerów. Ło, very bad idea, very, very, very bad idea. Oj, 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 oj. Mam tarczę, ale co mi z tego? Dobra, nie, nieważne, nie, cio, cio. Ja chcę tylko do tych skrzynek! Ło, nie, no nie doskoczyłem, no. Za dużo tych kulek! Dobra, wiecie co? Podboostujcie mnie trochę, dobra? Dam radę. Koniec. Starczy, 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 starczy. Sio, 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 sio. Szybko potka, jeszcze stejkuś. Dobra, gdzie te skrzynki? Halo? One są wyżej. O nie, o nie, o nie, o nie. Bijamy się tutaj, bijamy się tutaj. Aha! Dobra, nic szczególnego, ale zawsze coś. Uciekam! Dobra, na szczęście się udało. Co prawda nie zdobyłem dodatkowych diamentów, bo chciałem mieć cały set, ale nie najgorzej. Przynajmniej mamy diamentowy miecz z Sharpnessem 3 i w razie czego potka lecząca. Tylko potrzebuję jedzenia. A co się stanie, jeżeli ja bym tak jakby... No wiecie. A tam mamy ruiny portalu. Być może jakieś złote marchewki? Ja się nie spodziewałem, że ten odcinek będzie tak chaotyczny. Bierzemy sobie trochę węgla i przy okazji przydałby się flint. No dawaj flint! Give me flint! Dziękuję. Robimy sobie zapalniczkę. Możemy wykopać jeszcze troszeczkę węgla. Mamy skrzyneczkę przy ruinach portalu i kolejne złote jabłuszko. Jak najbardziej przyjmę. Obsydian również się przyda, a tych rzeczy nie zabieram. Dobra, teraz robimy test. Przydałoby się tak naprawdę wrzucić kilka mobów do dziury, ale w sumie zrobię to w ten sposób.
Okej, bo tak jakby TNT ja podpalam, więc gra tak jakby rozumie, że ja to robię. Panie zombie, musisz pan tu się, musisz się pan tu, musisz się, nie, nie, sio, musisz tu się pan wbić. Normalnie będę pacyfistą. Nie, to tak nie. Strasznie ciężko jest wrzucić zombiaka do dziury, naprawdę, serio. Chodź tu, zombie, tu, tu. A, nie macie. Ty, a jeżeli ja bym podpalił świnkę i ona by sama zginęła po prostu od ognia, no to wtedy na pewno nie będzie, że ja, wiecie, tam, ona sama. I chyba spaliły mi się kotlety. Sprytna jesteś, no nie powiem, okej? Udało się, to działa. Creepera możemy sobie po prostu striggerować, wybuchnie i siema. Okej, zapalniczka będzie tutaj kluczowa. Mamy 3 wełny, więc wreszcie możemy zrobić łóżko i w razie czego będziemy mogli spać w nocy. I przy okazji mamy 3 stejki, więc i z głodem nie będę miał problemu. W takim razie zdobądźmy więcej jedzenia. Możemy stworzyć sobie smithing table i ulepszyć sobie nasze spodnie. Zawsze to jakiś netherite'owy przedmiot. Z tego co widzę, mamy tutaj głównie bagna i taki bardzo nieciekawy teren. Raczej wioski tutaj nie znajdę. Ale kto wie, może uda mi się ją stworzyć. Nie tym razem. Wykopmy sobie trochę kamienia. Co ciekawe, jeszcze tego nie robiłem na tym świecie. Stwórzmy sobie piec i przepalmy to jedzonko, które jeszcze mamy surowe. W sumie mam węgiel. Po co przepalać deskami? Teraz tak rozkminiam, jeżeli ja będę chciał polować na endermany, w sensie na enderperły i zabijać endermany, to każdy enderman może mi respić strukturę. Serio, ten datapack niekoniecznie musi być taki łatwy, jak się wydawał na początku. Próba numer 2. Kozy nie respią struktur albo nie mam szczęścia. Łop. Okej, zrespiłem sobie kolejny bastion, ale w sumie to nie jest takie złe. To szansa na kolejne diamentowe przedmioty. I mamy kozę w bastionie. Zeskoczmy sobie na dół, pozbądźmy się spawnera. Gościu, nie przeszkadzaj! Sio, paszowan, sam se wpadnie do lawy. Dobra, spawner sio. W sumie najgorsze są takie moby, których nie chcę zabijać, a muszę, żeby się bronić. Enchantowane złote jabłuszko. Te, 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 te. Sio, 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 powiedziałem! Odejdź! Dobra, mamy looting 1, to się może w zasadzie przydać. Więcej złota. Debris, jeden debris to nie będę zabierał. Ale sztabkę nederytową jak najbardziej. Więcej złota. Feather Falling 4. O, panie, to jest genialna rzecz. Sio! No ty kuźwa, wielki tłuściochu ty! Bierzmy bloki złota. Dostańmy się jeszcze do tej skrzynki. O, więcej jedzenia, jak najbardziej, żebym nie musiał polować. I możemy ulepszyć sobie nasze diamentowe buty z Feather Falling 4. To serio może uratować mi życie. Nie mówiąc już o koks jabłuszku. W sumie jak dobrze pójdzie, mam tyle złota, że prawdopodobnie wyhandluję sobie enderperły od piglinów. Albo od villagerów? Dobrze by było zdobyć twierdzę, ale nie wiem, czy będę miał na tyle szczęścia. Wow.
<laughs> Jak to zawołanie? Dzień dobry. Teraz pytanie, czy tutaj będą spawnery blazów? Czy niekoniecznie, bo to jest tylko, widzę, jakaś taka cząstka twierdzy. What? Co to się w ogóle stało tutaj? Halo? Aha. Chyba twierdzę będziemy musieli znaleźć w klasyczny sposób. Chyba że po prostu tym razem nie ma spawnera. Czekaj, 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 czekaj. Nie ma, na pewno nie ma, na 100% nie ma. Jest! Tylko tutaj będzie za ciemno, żeby się cokolwiek respiło. Zachodzi słoneczko, będzie trzeba iść spać, żebyśmy nie męczyli się z innymi mobami. No halo, jest już noc, proszę mi pozwolić spać, dziękuję. I teraz może być mały problem, w jaki sposób zaciukać bałwany. Jeżeli mielibyśmy gdzieś tutaj jakąś dynię, moglibyśmy spokojnie stworzyć sobie bałwany, które same ubijałyby dla nas blazy. W takim razie spróbujmy znaleźć dynię. Dynie zlokalizowane. Mamy 8 sztuk. Czy to wystarczy, żeby zdobyć wszystkie blaze rody? Nie mam bladego pojęcia. Do tego przyda nam się też łopata, byśmy mogli wykopać śnieg. Pozbierajmy trochę śnieżek i stwórzmy bloki śniegu. Tyle powinno wystarczyć. I musimy zabudować całą tą przestrzeń, żeby blazy nam nie uciekały. Mam nadzieję, że taka przestrzeń w zupełności wystarczy i że będzie tutaj na tyle ciemno, żeby blazy zaczęły się respić. Łop! Pff. Tak, zaczęły. Nie jestem gotowy. Absolutnie nie jestem gotowy. Moment. Potrzebuję nożyc. Ła! Tu nie przejdziesz, panie, tu nie ma przejścia. Zróbmy trochę pochodni i rozświetlmy sobie resztę twierdzy, żeby nie respiły nam się tutaj wrogie moby. Teraz możemy stworzyć sobie pierwszego bałwana i wpuścić go do blazów. Czy ty możesz... Gościu, tam są blazy. Bałwan! Dobra, stwórzmy kolejnego. Okej. Tak jest. Dobra, bałwan będzie bardzo słaby. To jest przełorąban! Nie! O mój Boże! Dobra, muszą się skupić na. Dobra, nowy plan! Będę ich po prostu zestrzeliwywał! O nie, tych blazów jest zdecydowanie za dużo. Sio, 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 sio. Może ja pójdę spać, co? Okej. Jak tam sytuacja? Bardzo nieciekawa. Ty, a jeżeli ja bym sobie po prostu stworzył więcej tych śnieżek i zwyczajnie rzucał ich tymi śnieżkami, to w jakiś sposób... Dobra, no teoretycznie go zaciukałem, ale chyba, nie wiem, może śnieżki nie są postrzegane jako zabójstwo? I don't know. Zdecydowanie za dużo tu blazów. To jest bardzo złe, to jest bardzo, bardzo złe. Nie spodziewałem się, że bałwany będą aż tak słabe. Puszczmy więcej śnieżek i walczmy dalej. Ups. Dobra, mamy pierwszego Blaze Roda, let's go! Yeah! Wydaje mi się, że śnieżki faktycznie działają. Sia! Dobra, muszę rzucać je spokojniej. Jest! Jest Blaze Rod, mam. Okej. Wow, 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 wow. Sio, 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 sio. Przydaby się potka odporności na ogień, ale jej nie mam. Ale wygląda na to, że śnieżki w przeciwieństwie do samych bałwanów działają. Jest kolejny Blaze Rod. Dobra, mamy 4. Potrzebuję więcej bloków.
Blaze mnie próbuje podpalić, ale mu nie wyjdzie. Za to ja rzucę go moją śnieżką. Ha! <laughs> I mamy kolejnego Blaze Roda, let's go! Mam jeszcze 16 śnieżek. Ha! Podpalił, ale zostanie zestrzelony i chyba tym razem nie dropło, chyba tym razem nie dropło. Okej, ale dobra, nie jest źle. Mamy 5 Blaze Rodów, potrzeba jeszcze minimum 3 i będzie naprawdę miodzio. Ha! Czemu nie zginąłeś? Aaaa! Dobra, dajcie chwilę, wrócę później. Mam zdecydowanie za dużo przedmiotów w ekwipunku, serio. Potrzebuję więcej śnieżek. To by było na tyle z mojej żelaznej łopaty. Najpierw obijemy je sobie troszeczkę z łuku. No, chciałem powiedzieć, przyblokujemy ogień. No, kuźwa. Masz śnieżką. Niach. Nie wyszło. Okej. Jest kolejny Blaze Rod. Okej, mamy to. Mamy to 8 Blaze Rodów, let's go! Uciekam stąd, uciekam stąd, uciekam stąd, uciekam stąd. Elytra i prosto do łóżeczka. Teraz musimy zdobyć enderperły. A w tym celu chyba najlepiej będzie udać się jednak do Netheru i wyhandlować te enderperły od piglinów. No bo zobaczcie, ile mam złota. Widzicie to bogactwo? Strzał mam na tyle dużo, że spokojnie powinienem sobie poradzić ze smokiem, tym bardziej, że mam elytrę. I wystarczyłoby zdobyć fajerwerki. Śnieżki możemy sobie wyrzucić. Teraz robimy sobie kartki. Mamy 27 i przydałoby się jeszcze troszeczkę gunpowdera, którego mieliśmy wcześniej w bastionie, ale nie wiem, czy ja chcę tam wracać. Możemy po prostu spróbować ponownie tworzyć piramidę. Nie tym razem. Panie Kurczak, czy dasz mi piramidę? Nie, dałeś mi statek. <laughs> W statku chyba gunpowdera nie znajdę, ale za to mamy więcej papieru i pszenicę. Spoko. A klatę możemy sobie po prostu wymienić. Mamy też trochę emeraldów, butelkę z expem i więcej żelaza. I jeszcze odrobinkę złota. Złote marchewki. Moglibyśmy sobie więcej złotych marchewek ogarnąć. Ale na razie spróbujmy stworzyć piramidę. O, jak idealnie! Jak to dosłownie się stworzyło w momencie, kiedy powiedziałem piramidę, nie? O, dzień dobry, mamy przy okazji jeszcze trochę kurczaków, też się przyda. I zobaczmy, czy znajdziemy tam jakiegoś gunpowdera. Oczywiście TNT zabieramy ze sobą. I mamy też kości, które możemy wykorzystać do mączki kostnej. O tak. Jest i gunpowder i to w zasadzie tyle. 6 sztuk to trochę za mało, ale lepsze to niż nic. W takim razie stwórzmy sobie motykę, zasadźmy marchewki i rozmnóżmy ich trochę. Prawie 2 staki marchewek, w zupełności powinno mi to wystarczyć na dość długo, tylko na razie musimy sobie kilka rzeczy wyrzucić, tworzyć nuggety i teraz złote marchewki. Przy okazji, jako że kilo prawie mi pada, zrobimy sobie nowy żelazny. I od teraz jedzenie nie będzie już problemem. Mamy też 18 fajerwerek, ale to wciąż za mało. Dawaj mi kolejną piramidę. Tym razem nie wyszło. Panie Squid, panie Squid, mogę piramidę? <laughs> Okej, stworzyłem wioskę.
<laughs> Trochę się uprawy zepsuły, ale to nieważne. Halo, villagerzy? Są! I nowy żelazny hełmik, wymienimy sobie. Mam 16 emeraldów, trochę żelaza. Co ja mogę za to ogarnąć? Kurczę, mamy... Uuu, moment, moment, moment. Panie, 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 fletching table dla tego villagera. W takim razie zróbmy sobie kolejną żelazną łopatę, by trochę szybciej wydobyć gravel i tym samym flint. Przydałby się jeszcze jeden. O, tak jest. I jako że znowu idzie noc, idziemy spać. Teraz potrzebuję jeszcze jednego drewna, by przerobić go sobie na deski. I możemy teraz stworzyć fletching table. Teraz tylko potrzebujemy przerobić jednego villagera na fletchera. Dokładnie tak. I mamy teraz 2,5 staka, albo nawet i 3. Prawie 4 staki strzał. 3 staki w zupełności powinny mi wystarczyć. Ciekawe, czy villager da mi jakąś strukturę. Niestety nie. A może świnia? Nie uciekaj! Nie uciekaj przed swoim przeznaczeniem. Piramida. Aha. Woodland Mansion. Czy ja serio chcę ryzykować, by zdobyć totem nieśmiertelności? Trochę chcę, ale trochę nie. Dobra, w razie czego mam koksjabko, będę się ratował. Wow! Gościu! Dobra, nie, absolutnie nie będę ryzykował totem nieśmiertelności, nie jest tego warty. Ja nie mam prota na mojej zbroi, gość mnie normalnie prawie zone-hitował, nie? Ne, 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 sio, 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 sio. A jedź mnie z tym! Próbujmy zrespić kolejną iglo chciałem powiedzieć, tak, dokładnie, no. Przynajmniej mamy kolejne złote jabłuszko. I to w sumie tyle. Gdyby nie to, że w End City jest bardzo dużo shulkerów, moglibyśmy pokusić się o jakieś kolejne, bo za to tam możemy znaleźć naprawdę ciekawe, zenchantowane przedmioty. Ale ja wciąż wolę o właśnie. <laughs> Idealnie. I więcej gunpowdera dla mnie. Power 3 w sumie mam na tyle dużo żelaza, że spokojnie mogę sobie stworzyć kowadło. Czemu by więc tego nie wykorzystać? W takim razie stwórzmy sobie 3 żelazne bloki oraz kowadło. I na nasz łuk narzucamy sobie Power 3. W sumie moglibyśmy sobie uleczyć tego zombie villagera i spróbować ogarnąć od niego mending. Wtedy mielibyśmy niezniszczalną elytrę. Ale do tego będę potrzebował skóry i boję się, że mogę troszeczkę... No właśnie, zrespiłem sobie twierdzę. Ale zdobyłem skórę. Niestety będę potrzebował jeszcze jednej, bo żeby zrobić lektern potrzeba 3 skóry. I stworzyłem Sebastian. I prawdopodobnie mój villager przepadł. To nie był dobry pomysł, żeby to robić w tym miejscu. Nie, nie, to był bardzo zły. No, definitywnie, no. Papa villagerze. Ten datapack jest turbo chaotyczny, widzowie. Tak czy inaczej stworzę sobie lektern i jeszcze potrzebuję książki. Mam ponad stack fajerwerek. Myślę, że to dobry moment, żeby ich użyć. Musimy zlokalizować krowę. Ewentualnie lamę. Chociaż czy ja naprawdę potrzebuję tego mendingu? Znowu zmiana planu. Tak fajerwerek również powinien mi na trochę wystarczyć. W takim razie musimy dostać się do Netheru. Myślę, że te ruiny portalu idealnie się do tego nadają. Co prawda nie mam diamentowego kilofa, ale mam jeszcze 2 obsydianu. Tutaj mamy jeszcze jakieś lawy, więc chyba sobie jakoś poradzę. Potrzebuję dosłownie tej jednej lawy. Teraz przerabiamy ją sobie na obsydian i portal gotowy. Sprawdźmy, co znajdziemy w Netherze. Nic interesującego.
Ale na szczęście Blaze Rody mamy już zdobyte. Teraz tylko Ender Perły. Myślę, że idealnie się do tego nadasz. Przygotujmy więc małą pułapkę. Pułapka nie zadziałała, piglin zwiał. Ono tu. Piglin na swoim miejscu. I teraz czekamy na Ender Perły. Dobra, z całego złota udało się zdobyć ponad stack Ender Pereł, także jestem uratowany i nie muszę polować na Endermany. W takim razie od razu możemy sobie zrobić... A, przeróbmy sobie całość. Czemu by nie? Dodatkowo 4 Ender Perły będziemy mieli. I możemy spokojnie wyjść z Netheru i szukać Strongholda. Oczywiście jest noc, więc może ja się najlepiej przekimam. I tak na dobrą sprawę nie będę chyba potrzebował potek odporności na ogień. Jedną sobie zostawię, tak w razie czego. Teraz możemy rzucić okiem kresu i musimy kierować się w tamtą stronę. Okej, jesteśmy prawie na 1000 koordynat X. Myślę, że damy radę. To prawda, elytrą podróżować byłoby zdecydowanie szybciej, ale nie chcę na razie jej zużywać, tym bardziej, że przyda się do walki ze smokiem. Rzućmy ponownie okiem. W dalszym ciągu kierujemy się w tamtą stronę. Przy okazji mamy sugarcane'a, którego robimy sobie dodatkowe fajerwerki. O proszę, mamy naturalnie wygenerowaną wioskę. Okej? Idealnie, kieruje nas w dół. Oczko wyleciało tutaj, łopata w dłoń i wkopujemy się w dół. Tylko może nie bezpośrednio, co? Słyszę gdzieś tutaj szkieleta i mamy stone bricki, a to oznacza, że Stronghold został znaleziony. Gdzie jest moja tarcza? Czy ja ją gdzieś wyrzuciłem? Nie, mamy ją tutaj. Ale diamentów raczej już potrzebować nie będziemy. TNT co najwyżej jeszcze ze sobą weźmiemy, żeby na szybko zdobyć sobie przedmioty. To również nam się nie przyda. W sumie jakbyśmy znaleźli biblioteczkę i papier, to jeszcze może nam się przyda. Okej, dobra, niech będzie. Tylko teraz problem jest taki, że nie mogę za bardzo zabijać mobów. No właśnie, przepraszam. No, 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 no. Musimy znaleźć portal room i najlepiej nie ubić żadnego moba, bo jeżeli ja zabiję na przykład jakiegoś moba i on zrespi mi w Strongholdzie jakąś strukturę, to mogę sobie usunąć portal room przypadkowo. A tego wolałbym nie robić. Tutaj mamy takie korytarze ze skrzyniami, zazwyczaj blisko nich znajduje się portal room, ale tu jest ściana. Tu w zasadzie wszędzie są ściany i ślepe zaułki. Ale słyszę lawę, tylko to może być lawa po prostu, która gdzieś występuje w jaskini. Oj, oj, oj. Sia. Może ten szkielet po prostu chciał mnie skierować w drugą stronę, że właśnie tu jest gdzieś portal room, nie? Ten stronghold jest przeogromny. Nie mam, nie? To kurczę, chcę tam iść, nie? Dobra, ominę go. Albo i nie. Czekaj. Aha, będziesz w pułapce. Chyba. Teraz będziesz w pułapce. No słyszę tu lawę, ale to nie Aha! No dzięki, za ścianą! To tylko lawa. Nie, czekaj, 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 moment, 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 moment. Pyk, pyk. Muszą same płonąć, rozwalić. Nie, dobra, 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 sio, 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 sio. Uff, 4 oczy aż, uuu, panie, jak to chyba jakiś rekord. Bijemy się troszeczkę tutaj głębiej i rozwalimy sobie troszeczkę kobla TNT. Wiecie, dodatkowe bloki zawsze się przydadzą.
Dobra, prawie dwa staki. W razie czego założymy sobie elytrę, żeby nie było, że spadnę czy coś. W takim razie odpalamy portal i lecimy klepać się ze smokiem. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Chadzia! No chyba cię! Dalej od wyspy Endu nie byłem chyba nigdy. Co to ma być? Mam fajerwerki. Totalnie o tym zapomniałem, co? Chadzia! To. I zestrzeliwujemy wieżyczki, lecąc na elytrze. Będzie to zdecydowanie prostsze i szybsze. Smoczek, ty nie masz szans, mordo, ja tu z elytrą wbiłem, nie? Jest. Jeszcze ostatnia. Mamy to! Na szczęście mamy elytrę, więc nie muszę się bać o to, że mnie gdzieś wystrzeli smoczek w kosmos. I mam bardzo dużo strzał, więc też damy radę. Zapraszam na środek, chodź! Dawaj smoczek i z głowy będzie, dawaj! W sumie ten datapack wcale nie był aż taki prosty. Serio. Było dużo bardzo niebezpiecznych sytuacji na początku. Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Nie mogę go bić! Halo, nie mogę! A ja chcę go tu! Ja chcę go... Nie mogę! Znowu mi się smok buguje, nie mogę bić smoka, no! Dobra, odleciał. Nienawidzę, jak mi się smok buguje i nie mogę go normalnie bić, nie? Ty się nie chowaj w filarach, bo ci filary nie pomogą, ej! No nie żeby coś, ale ja w ogóle tego smoka prawie trafić nie mogę, nie? Spoko, jakoś dam radę. Na chillku. Na spokojnie. O, teraz poszła seria. Dobra, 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 szybko, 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 szybko. Schowany. Jestem, czekam. Uwaga. Ej, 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 ej. Let's go! I chyba żadna struktura się nie wygenerowała. A myślałem, że się wygeneruje. <laughs> Ale niestety nie. Niestety, niestety nie. Ale najważniejsze, to udało mi się pokonać smoka. I serio, wcale ten datapack nie był taki łatwy. Naprawdę, uwierzcie mi, wcale nie był taki łatwy. Zresztą widzieliście, ile miałem trudności po drodze. Ale najważniejsze, to się udało. Ty, to może jakiegoś Endermana jeszcze, co? Czekaj. Edek, dawaj jakąś strukturę na koniec. Albo i nie. Dobra, czekaj, koks jabłko. I dawaj, Edek, hono tu. Nie, no, nie, no, ej. Nie, ja, nie, nie. To co jest, kuźwa, ty? Na Endermany to nie działa, czy co? Ja. No i dupa. Jeszcze spróbuję. Do 3 razy sztuka, czy tam coś? I dupa. Dobra, najwidoczniej w Endzie to nie działa, albo na Endermany to nie działa. Nie mam bladego pojęcia, o co tutaj chodzi, serio. Ale już trzeciego czy czwartego Endermana zaciukałem. No niemożliwe, to jest 60% szans, panie. Nie, bo jest... O. Dobra, wiecie co, koniec. Nie, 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 trudno, nie działa, nieważne. <laughs> Mam jedno serduszko, ja chcę przejść grę, dziękuję. To było na tyle, tak. Wow, <laughs> nie, gdzie ja jestem? Moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał i będziecie chcieli oczywiście więcej datapaków w przyszłości. A teraz, jako że już w sumie pokonałem smoka, to mogę się zabić. To tyle. Do następnego. Trzymajcie się. Bye, bye!